Witam wszystkich serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak ominąć zator na drodze, jak zrobić to dobrze. Moi drodzy, zanim przejdziemy dalej, chciałem tylko przypomnieć o możliwości zasubskrybowania mojego kanału. Taki przycisk zasubskrybuj kanał znajduje się pod każdym moim filmem. Możecie również film ocenić, na przykład klikając łapkę w górę. No i bardzo ważna rzecz, możecie <laughs> również film skomentować. Serdecznie Was zapraszam do komentowania filmów, do klikania łapek w górę, ponieważ te wszystkie działania powodują, że więcej, więcej ludzi, więcej ludzi na YouTubie w ogóle dowiaduje się o moim kanale, no i są w stanie dotrzeć do moich filmów. To jest <laughs> bardzo ważne. Moi drodzy, długa podróż. Podróż, yy, którą musimy pokonać, jest zazwyczaj stresująca z tego powodu, że często brakuje nam odpoczynku. No i kiedy już jedziemy pewien określony fragment yy, czasu i yy, napotykamy jakąś przeszkodę, na przykład sznur samochodów, yy, który uniemożliwia nam dalszą jazdę, to tak naprawdę <laughs> dochodzimy do wniosku, że chyba nic gorszego już się nie może zdarzyć. Nasze zmęczenie rośnie, rośnie jeszcze, jeszcze bardziej, już zbliża się do tego poziomu krytycznego, no i bardzo, bardzo łatwo o, o wybuch. Co zrobić, żeby do tego wybuchu nie doprowadzić, żeby spokojnie zakończyć tą swoją podróż, bezpiecznie dojechać do punktu docelowego? No tutaj na pewno ważna jest cierpliwość, trenowanie cierpliwości, aczkolwiek czasami warto włączyć myślenie, zastanowić się na spokojnie nad tą sytuacją, która właśnie dotyczy tego szeregu unieruchomionych samochodów. No i można, można zastanowić się nad tym, jak uciec z tej pułapki, jak dalej po prostu kontynuować swoją podróż, nie przejmować się po prostu e, taką przeszkodą. Film, który właśnie widzicie na e, ekranie, e, to jest film e, pochodzący z jednej z moich wakacyjnych podróży. Tak się akurat złożyło, że mniej więcej kilkadziesiąt kilometrów po rozpoczęciu podróży, podróży powrotnej z nad polskiego morza, spotkałem taki zator, taki korek, ale korek powodowany ewidentnie jakimś zdarzeniem tutaj drogowym, jakimś wypadkiem. Zwróćcie uwagę, że większość samochodów w takiej sytuacji po prostu stoi w miejscu. Kierowcy, którzy znajdują się wewnątrz tych pojazdów, też nie za bardzo wiedzą, co należy zrobić. No i w zasadzie można by powiedzieć, że Brakuje tutaj służb, służb porządkowych, brakuje tutaj policji, kogoś, kto mógłby tych kierowców pokierować w ten sposób, żeby oni nie blokowali drogi, no i też nie generowali e, takich sytuacji, które mogą doprowadzić do kolejnych stłuczek, kolejnych wypadków. Tutaj oczywiście tego brakuje i można powiedzieć, że w wielu sytuacjach spotkacie się właśnie z tym, że nikt nie będzie tym ruchem e, kierował. To, co należy na pewno zrobić, to należy e, na pewno stosować się do obowiązujących przepisów. Bardzo dobrze, jeżeli przed wszelkimi podróżami, tymi długimi, tymi krótkimi, będziecie wyposażeni w nawigację i na tej nawigacji widzicie nie tylko trasy swojego przejazdu, planowanego przejazdu, ale również widzicie odchodzące boczne ulice, uliczki, drogi, które pomogą Wam ogarnąć temat. No i właśnie tak jak w tym przypadku udało mi się na nawigacji znaleźć taką boczną, boczną drogę. Zwracajcie też uwagę na to, czy na którymś z odcinków tego objazdu nie znajdzie się na przykład znak zakazujący wjazdu, albo co gorsza, nie znajdziecie się nagle ni stąd, ni zowąd na jakimś terenie prywatnym. No nikt nie chce na pewno zobaczyć, yy, mówię z punktu widzenia kierowcy, nikt nie chce <laughs> zobaczyć właściciela danego terenu, który biegnie na niego z grabiami albo z widłami i chce go tam na miejscu zatłuc. Wszyscy chcą bezpiecznie yy, ominąć ten yy, zator. Natomiast no tutaj na pewno, na pewno przyda się taka yy, refleksja. Taka ważna rzecz jeszcze, bardzo, bardzo ważna, o której na pewno należy powiedzieć, to to, że te objazdy mogą się różnić rodzajem nawierzchni, tak jak to też widać na tym moim filmie. No i też powinniście na to zwracać uwagę, gdzie w zasadzie swoim samochodem wjeżdżacie. Z tego powodu, że próba ominięcia takiego zatoru, zatoru może się skończyć kolejnym przystankiem przymusowym, na przykład związanym z tym, że macie uszkodzoną oponę, uszkodzone koło i musicie się na dłużej zatrzymać. Warto o tym po prostu pamiętać, jeśli właśnie z tego objazdu korzystają inne samochody, warto zaczekać, ustąpić pierwszeństwa, zaczekać na swoją kolej. Jeśli jest taka możliwość, pozwala na to szerokość drogi, no to oczywiście te samochody mogą jechać obok siebie. Ważne, żeby mieć po prostu w tym wszystkim, w tej całej operacji unikania zatoru, jak najwięcej takiej wrażliwości, jak najwięcej szans na to, żeby przemyśleć dany manewr, przemyśleć to, co zamierzamy zrobić. Kiedy ten sposób z objazdem nie zadziała, kiedy nie pomoże nawet największe myślenie, wysilanie szarych komórek. No oczywiście, tak jak się domyślacie, na wszelkich drogach, które nie mają takich bocznych odnóg. Są to przede wszystkim drogi szybkiego ruchu, autostrady. Tam rzeczywiście, jeżeli się wydarzy coś niemiłego, zdarzy się jakiś wypadek, zdarzy się jakaś większa kraksa, to niestety kierowcy są zmuszeni do tego, żeby czekać, czekać w tych wielokilometrowych korkach na pomoc. No i oczywiście zanim tam pojawi się policja, zanim policja zbada miejsce zdarzenia, zanim przygotuje jakieś objazdy, w zasadzie jakieś drogi ucieczki z tego, z tego miejsca, może minąć sporo czasu. Jest to oczywiście jakiś argument przeciwko autostradom, przeciwko drogom szybkiego ruchu. Jest to też pewnie mm, jakiś rodzaj z mojej strony również wrzucenia takiego kamyczka do ogródka z napisem jak, jak powinien wyglądać ruch na autostradach, drogach szybkiego ruchu, a jak nie wygląda. Dlaczego, dlaczego rzeczywiście w takich sytuacjach awaryjnych trzeba bardzo, bardzo długo czekać na pomoc osób, które są odpowiedzialne za, za sprawność tego ruchu. No ale to już zupełnie inny temat. Myślę, że po prostu ten dzisiejszy materiał przyda się wszystkim tym, którzy właśnie obawiają się takich niespodziewanych zatrzymań, niespodziewanych postojów. Ważne, żeby po prostu postarać się wykonać te wszystkie manewry, które bardzo dobrze znacie, z pewnym takim pomyślunkiem, z pewnym takim spokojem, zgodnie z przepisami i naprawdę możecie bardzo dużo czasu oszczędzić. Ja już potem po powrocie do domu zerknąłem właśnie na, na internet, zerknąłem na, na opis tej sytuacji. Tam okazało się, że zostały ranne w wypadku dwie, dwie osoby. Samochód po prostu osobowy uderzył w jakieś drzewo, czy, czy, czy latarnię, już nie pamiętam, chyba drzewo. No i kiedy, kiedy widziałem zdjęcia, które były tam później cyknięte przez jakiegoś dziennikarza, a te zdjęcia były cyknięte godzina, czy może, nie wiem, półtorej godziny po tym, jak, jak ominąłem to miejsce, no to dalej widać było sznur samochodów, oczywiście coraz mm, większy. Dalej widać było strażaków, służby porządkowe, ale oczywiście nie widać było objazdów. Widać było też pół tej lokalnej społeczności, która tam się zgromadziła, żeby oczywiście pooglądać, jak ten wypadek wygląda, co się tam zdarzyło. Natomiast oczywiście nikt nie pomyślał o tym, żeby pomóc osobom, osobom, które może przejeżdżają przez tą miejscowość pierwszy raz w życiu, jedyny raz w życiu i po prostu nie znają tej specyfiki układu dróg i tak dalej. Myślę, że warto, warto wyposażyć się w nawigację, nawet na tych krótkich trasach. Warto się tego po prostu nauczyć. Moi drodzy, ja jestem oczywiście ciekawy, jak wy sobie radzicie z takimi zatorami, czy macie może nawet jakieś ciekawe opowieści związane właśnie z takimi przymusowymi przystankami. Co wtedy robicie, jak, jak działacie? Jestem również ciekawy, czy wśród moich widzów znajdują się osoby, które miały do czynienia z takim ciężkim rodzajem zatoru, właśnie autostradowego, czy na drodze szybkiego ruchu. No jestem po prostu ciekawy, co, co możecie na ten temat y, powiedzieć. Ja ze swojej <laughs> strony bardzo dziękuję Wam za y, dzisiejsze spotkanie. Y, Do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam, Janek z Janek.